Jocko, what do you think about when you don't feel like getting after it?
Jocko, o czym myślisz, gdy nie masz ochoty działać? Pisałem już o tym kiedyś i myślę, że to jest bardzo ważne.
I put this out the other day and I think it's important. All right. So Rome wasn't built in a day.
Rzymu nie zbudowano w jeden dzień.
We all know that.
Wszyscy o tym wiemy, każdy słyszał to powiedzenie.
Everyone hears that. But Rome also didn't fall apart overnight either.
Ale Rzym nie rozpadł się również w jedną noc.
It took hundreds of years for Rome to reach its peak, but it also took time, hundreds of years, for Rome to decay and fall apart.
Potrzebne były setki lat, by Rzym osiągnął swój szczyt. Ale również potrzeba było czasu, setek lat, by Rzym rozpadł się i upadł.
And that is representative of life, because you don't achieve worthwhile goals quickly or easily.
I tak jest w życiu. Nie osiągniesz nic istotnego szybko i łatwo. To wymaga czasu.
They take time. They take struggle.
Wymaga wysiłku.
They take relentless pursuit day in and day out.
Wszystko, co ważne, wymaga nieustannego dążenia dzień za dniem.
That's what it takes.
Nic samo nie przychodzi. Z drugiej strony zauważ, że niewiele rzeczy całkowicie się rozpada w jednej chwili.
But also, things don't usually fall apart quickly either. At least at first, it's a slow process.
Przynajmniej na początku. To powolny proces.
A little slip here,
Jedna pomyłka tutaj, jakaś przeszkoda tam, powolne wypalanie się dyscypliny i woli walki w czasie.
a little setback over there, a little wearing down of discipline and will over time. That's the thing.
I w tym rzecz.
Success and failure are generally slow processes.
Zarówno sukces, jak i porażka to powolne procesy.
Either slowly building things up
Możesz powoli budować coś i piąć się wysoko, albo powoli niszczyć aż do gruntu.
or gradually tearing them down. And that's why I say you've got to pay attention.
Dlatego mówię, że musisz być uważnym.
You have to watch.
Musisz być skupiony na każdej pojedynczej sekundzie.
You have to watch every single second.
Bo te sekundy zmieniają się w minuty,
Because those seconds, they turn into minutes. And minutes turn into hours, and hours turn into days, and days turn into years.
a minuty przekształcają się w godziny. Godziny stają się dniami, a dni stają się latami. A więc ta sekunda, ta, która właśnie minęła, ona miała znaczenie.
And so that second that just went by, that counted.
And so did that second.
Tak samo jak ta kolejna i następna.
And so did that one.
I w ciągu tych cennych sekund właśnie coś budujesz
And in those precious seconds, you were either building or you were decaying.
albo niszczysz.
You were either
Zyskujesz nowe horyzonty albo je tracisz. Dokładnie w tej sekundzie.
or you were losing ground. In that second.
I w każdej swej sekundzie.
In every second counts.
Każda sekunda jest istotna.
So make every second
Więc spraw, aby każda sekunda miała znaczenie.
count.